Cześć, witam Was bardzo serdecznie po majówce. Mamy dzisiaj piąty maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i nie macie pojęcia, jak bardzo się cieszę, że jestem tu, gdzie teraz jestem, czyli w biurze, czyli przed moimi monitorami. Jednak ja najbardziej odpoczywam, jak jestem u siebie w biurze. No więc dzisiaj już poranna, oczywiście prasówka wleciała z samego rana na serwis X. No a teraz zaczynamy nagranie, no i za chwilę zaczynamy oczywiście porannego live'a na Discordzie. No i myślę, że warto spojrzeć na to, co się aktualnie dzieje na Bitcoinie, bo ja przez całą majówkę trzymałem dwie pozycje. Dzisiaj wleciała trzecia pozycja o poranku. E, trzymam oczywiście shorta na Bitcoinie, e, który cały czas jest w dosyć fajnym zysku. Dzisiaj w nocy fajnie zresztą też Bitcoin poleciał, e, zaliczając dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset, ale o tym sobie pogadamy oczywiście przy Bitcoinie. Cały czas też trzymam longa na srebrze. Dzisiaj złoto i srebro odreagowują. Mam zamiar to dzisiaj zabezpieczyć w miarę solidnie. Tam już też pozycja dosyć ciekawa. No i dzisiaj o poranku wleciała pozycja na ropie, e, która bardzo fajnie zleciała też do poziomów, z których myślę, że warto było odpalić longa. Mam oczywiście wszystko zabezpieczone odpowiednimi stop lossami, no ale mam zamiar też przesuwać je systematycznie za pozycją. No więc dzisiaj sobie pogadamy oczywiście o wskaźnikach, co pokazują, pogadamy sobie o newsach, pogadamy oczywiście o kryptowalutach, na których się najwięcej dzieje, więc dzisiaj kilka ich będzie. No i później pogadamy sobie o towarach: złoto, srebro, miedź oraz ropa. Indeksów dzisiaj nie ruszamy, niech porządnie wystartują nam te indeksy, bo myślę, że niech się tak porządnie rozbujają dzisiaj i myślę, że jutro bądź w środę o nich sobie pogadamy, więc dzisiaj bez zbędnego już przeciągania oczywiście dziękuję, że czekaliście, dziękuję wszystkim, którzy lajkują, subskrybują i komentują, to bardzo dobrze działa na algorytm na YouTubie. No a my sobie już lecimy do CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin traci półtorej procenta, Ether nieco więcej, jeden przecinek sześćdziesiąt pięć procent. Widać, że przy aktualnej dominacji, no która naprawdę jest wysoko, bo aktualnie dominacja to jest sześćdziesiąt cztery przecinek sześćdziesiąt osiem procent. No, altcoiny nie radzą sobie aż tak dobrze, ale z drugiej strony przy tych spadkach o poranku dzisiaj też nie straciły aż tak dużo. Więc lećmy sobie zobaczyć, kto stracił najwięcej. Najwięcej stracił N S i jest to siedem i pół procent, a największy zysk z pierwszej setki zaliczył W A L i to jest dwanaście przecinek pięć procent, czyli dwanaście i pół procent Zyskuje w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a my lećmy sobie dalej. CoinMarketCap e, i mamy wskaźnik strachu i chciwości, który aktualnie na poziomie pięćdziesiątym drugim, czyli poziom neutralny, a jeszcze wczoraj mieliśmy poziom sześćdziesiąty czwarty. Natomiast Altcoin Season Index delikatnie w górę, dzisiaj poziom dwudziesty czwarty. No widać, że jesteśmy no, dosyć nisko na tych tutaj punktach. Lećmy dalej, mapa likwidacji, widać, że fajnie polikwidowane zostały te wszystkie likwidacje poniżej dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy, no bo poziom jednak dziewięćdziesięciu sześciu dosyć mocno i długo się bronił, aż w końcu zebraliśmy te wszystkie likwidacje. No a jak to wyglądało w liczbach? Ostatnie dwadzieścia cztery godziny to jest ponad siedemdziesiąt sześć tysięcy zlikwidowanych pozycji na dźwigni na łączną kwotę ponad dwieście jedenaście i pół miliona dolarów. Największe pojedyncze zlecenie likwidacyjne miało na giełdzie H T X i było to Ethereum do U S D T na dwa przecinek trzydzieści sześć miliona dolarów. Spośród tych wszystkich likwidacji najwięcej było longów, ponad sto siedemdziesiąt i pół miliona, a shortów niecałe czterdzieści jeden milionów dolarów. No i warto wspomnieć o E T F-ach na Bitcoinie, mimo tego, że no tutaj nie ukazywały się nagrania przez majówkę, no ale widzimy pierwszego maja na Etherze zakupionych za czterysta dwadzieścia dwa i pół miliona, a drugiego maja za sześćset siedemdziesiąt prawie pięć milionów dolarów. To są oczywiście E T F-y na Bitcoinie. No jestem ciekawy, jak dzisiaj sytuacja będzie wyglądała na E T F-ach. Na Etherze również zakupy, ale dużo mniejsze pierwszego maja za sześć i pół miliona, a drugiego maja za dwadzieścia przecinek jeden miliona dolarów, więc dużo, dużo mniej, ale już zakupy, a nie sprzedaże, jak to było poprzednio. No i lećmy zobaczyć sobie trzy artykuły, które dzisiaj dla Was przygotowałem. No i zaczynamy sobie od pierwszego artykułu. Trump mówi, że chce trzymać kryptowaluty z dala od Chin i to jest wypowiedź Trumpa właśnie z dzisiejszej nocy. No trochę tutaj też rynki zaczęły reagować, bo wiemy dobrze, że jak Trump zaczyna coś mówić, to rynki reagują przeważnie spadkami. Oczywiście wszystkie linki Wam, linki do artykułów podlinkuję pod filmem w opisie, a lećmy już do drugiego artykułu. Firma z Dubaju, a dokładnie tutaj firma z Dubaju M B S Global Investments chce zainwestować osiem przecinek osiem miliarda dolarów w kryptowalutowe centrum na Malediwach. No i tutaj tym samym chcą przekroczyć całe P K B właśnie tego kraju, więc tutaj też zachęcam Was. Ja już o tym czytałem tutaj w weekend.
No i jestem ciekawy, co z tego faktycznie wyjdzie. No i trzeci artykuł, nasz ulubieniec, czyli Vitalik chce przyspieszyć Ethereum stukrotnie, uczynić je prostszym niż Bitcoin. No i czy tym oczom można wierzyć? Te oczy nie mogą oczywiście kłamać, to jest oczywiście żartobliwe. Tutaj zapraszam Was oczywiście do przeczytania tego artykułu. No, jak dobrze wiecie, no Ether radzi sobie póki co dosyć słabo. No i widać, że Vitalik próbuje tutaj jakoś też marketingowo to naprawić. Jestem ciekawy, co z tego wyjdzie, a my lećmy sobie już do Bitcoina, do naszych wykresów. Bitcoin zjechał bardzo fajnie, aż tutaj do poziomu dokładnie dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset. Dostaliśmy odreagowanie. Ja nie wychodziłem tutaj z tego shorta. Shorta mam naprawdę tutaj dosyć wysoko odpalonego, więc czekam sobie cierpliwie. Aktualnie zjechaliśmy tutaj z tego całego spadku. Przebiliśmy sześćset osiemnaście i zero sześćdziesiąt pięć Fibo, czyli tą najmocniejszą strefę, na której na początku była jakaś reakcja, a później dostaliśmy jednak ten mocniejszy zjazd. No ale teraz przy odreagowaniu właśnie dobiliśmy do tych poziomów, które patrząc tutaj typowo lokalnie wyglądają też kusząco pod dalszy spadek. Oczywiście dzisiaj jest poniedziałek, wiele się może wydarzyć. Widać, że tutaj też zbudowała nam się jakaś taka strefa podażowa. Cena tutaj nam faktycznie zareagowała, no ale tutaj z tego lokalnego ruchu spadkowego jesteśmy powyżej dwieście trzydzieści sześć Fibo i nawet byśmy mogli tutaj teraz jeszcze spokojnie podbić do okolic dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sto osiemdziesiąt siedem, gdzie po pierwsze mamy tutaj nieco wyżej bardzo mocny opór, ale też mamy trzysta osiemdziesiąt dwa Fibo i też mamy tutaj dosyć ciekawą strefę podażową, więc warto to obserwować. Ja oczywiście tutaj dzisiaj cały dzień spędzam na obserwacji, na tym, co się dzieje, ale póki co ni-, w ogóle nie mam zamiaru wychodzić aktualnie z shorta. Myślę, że dzisiaj się wiele wyjaśni. No, wystarczy tylko poczekać na wystartowanie rynków europejskich, no i oczywiście amerykańskich. No i od razu zobaczmy sobie, co tam ciekawego na Etherze, bo Ether zaliczył właśnie dzisiaj o poranku zjazd prawie do tej naszej zielonej strefy, nieco wyżej tutaj nam odbił. No i widać, że e, no, ta strefa jest dosyć ciekawa. Patrząc typowo po tym ruchu wzrostowym z tego dołka lokalnego na tysiąc siedemset trzydzieści jeden i siedemdziesiąt centów do tego szczytu na tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy siedemnaście.
no to widać, że dostaliśmy spadek idealnie do z tej złotej strefy FIBO między sześćset osiemnaście a zero sześćdziesiąt pięć, gdzie cena faktycznie nam tutaj odbiła idealnie na zero sześćdziesiąt pięć. No i dostaliśmy ten ruch wzrostowy, który tutaj poszybował nam do lokalnego oporu na tysiąc osiemset dwadzieścia dwa, gdzie również zaliczyliśmy odbicie. Tutaj też trzysta osiemdziesiąt dwa FIBO e, nam się pokrywają, więc tworzy nam się bardzo fajna strefa, e, przy której aktualnie mieliśmy dosyć ciekawą reakcję. Więc zobaczymy, czy tu ciekawie nam się e, sytuacja rozwinie, bo mamy tutaj też bardzo bliską strefę popytową. E, czy utrzymamy ten poziomy, czy jednak spróbujemy zejść za Bitcoinem, o ile oczywiście będzie chciał zejść. Ja już na Bitcoinie, na moim shorcie na Bitku mam ustawionego stop lossa na wejściu, więc w najgorszym wypadku będę na zero, no ale myślę, że ten ruch będzie jeszcze większy. To wszystko się okaże dzisiaj i jutro sobie oczywiście to podsumujemy. Teraz lećmy zobaczyć sobie Kaspę, bo Kaspa bardzo dobrze się trzyma. Ostatnio tutaj wybiliśmy prawie dziesięć i pół centa. Dostaliśmy odreagowanie. Co prawda odreagowanie zeszło aż do siedemset dwa FIBO. Tutaj odbiliśmy idealnie, gdzie R S I nawet pokazało nam dwadzieścia trzy poziom. Cena bardzo fajnie wzrosła. No i co ciekawe, tutaj patrząc średnioterminowo, no to mamy zmianę trendu, no i pójście górą, więc tutaj wszystko wygląda na to, że będziemy próbowali tutaj dobijać chociażby do trzysta osiemdziesiąt dwa, no i później docelowo znowu, żeby zobaczyć Kaspę powyżej dziesięciu centów. No ja tutaj biję się też z myślami, chciałbym wychodzić tutaj niedługo z altów, chciałbym się pozbyć całego mojego spota i skupić się tylko i wyłącznie na tradingu, no bo spot mocno tutaj odwraca moją uwagę od rynków, od tego, co się dzieje, więc ja nawet teraz mógłbym wyjść z Kaspy, jestem na delikatnym tylko plusie, no ale to zawsze plus, patrząc po tym, ile mógłbym w tym czasie zarobić na obligacjach chociażby, no to tak jest całkiem dobrze, ale chciałbym tutaj wyjść dużo, dużo wyżej, więc jeszcze póki co czekam. Ale lećmy zobaczyć sobie do Litecoina, no bo on dzisiaj bardzo ciekawie się zachowuje. Z tego całego ostatniego ruchu, gdzie tutaj no z osiemdziesięciu jeden sześćdziesiąt cztery polecieliśmy aż na dziewięćdziesiąt jeden, no to patrząc też typowo tylko i wyłącznie po wskaźniku FIBO, to mieliśmy też zejście do złotej strefy, z której wystartowaliśmy, ale po cichu liczyłem, że możemy zaliczyć te osiemdziesiąt cztery dolary, czyli tutaj te najmocniejsze lokalne wsparcie, lokalne i globalne, bo globalnie też bardzo fajnie działał poziom osiemdziesięciu czterech dolarów.
i dwóch centów, no ale nie zeszliśmy, wystartowaliśmy tutaj ze złotej strefy, no i cena już znajduje się powyżej osiemdziesięciu ośmiu dolarów. Co prawda tutaj R S I wybiło, wybija nam cały czas poziomy powyżej siedemdziesięciu, no i nawet krótkie odreagowanie tutaj do tej wąskiej strefy między osiemdziesiąt siedem trzydzieści cztery a osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden jest jak najbardziej tutaj wskazane. Również tutaj mamy trzysta osiemdziesiąt dwa FIBO, gdzie cena Litecoina mogłaby dalej tutaj się rozpędzić właśnie z tego poziomu, więc taka malutka korekta przed dalszym wzrostem byłaby też jak najbardziej wskazana. Widać, że Litecoin ma tutaj duży potencjał, mocno się rozpędza, no ale ciekawe, jak długo to potrwa. Lećmy sobie teraz do coina Trumpa, no bo jakbyśmy sobie spojrzeli, no to ostatnie wzrosty no były bardzo imponujące, patrząc typowo, typowo po wskaźnikach, gdzie bardzo szybko z siedmiu i pół dolara zaliczyliśmy prawie tutaj siedemnaście dolarów. No i jakbyśmy tylko patrzyli typowo po wskaźnikach, no to faktycznie ten cały impuls wzrostowy również kończy się na złotej strefie FIBO, czyli tutaj mieliśmy zejście, odbicie, no i póki co utrzymujemy się powyżej jedenastu dolarów, a sześćset osiemnaście mamy na poziomie dziesięciu dolarów i osiemdziesiąt cztery centy. Ja obserwuję sobie tutaj oczywiście też inne wskaźniki, które póki co nie pokazują aż takiego sygnału do spadków. Pokazują, jedne pokazują wzrosty, jedne spadki, więc póki co na tym coinie w ogóle się nie sugeruje tutaj tymi dolnymi wskaźnikami. One są mocno rozregulowane, no typowo też po tych mocnych i spekulacyjnych wystrzałach, więc tutaj wiele się może wydarzyć. Ja osobiście nie rozgrywam tego coina, ale oczywiście przyglądam się, bo patrząc po rynku jest tutaj naprawdę spore nim zainteresowanie. A teraz lecimy sobie do coina C R O, który no dosyć mocno ostatnio jest komentowany. No i tutaj warto zauważyć, że mieliśmy ostatnio bardzo mocny zjazd, gdzie R S I wybiło poziom dziewięć i to było dokładnie praktycznie na ośmiu centach. No i jakbyśmy sobie spojrzeli od tego mocnego zjazdu właśnie na, na C R O do tego tutaj szczytu ostatniego, to to mamy typowo zejście na połowę FIBO, czyli taka zdrowa, normalna korekta. Tylko jestem ciekawy, czy tutaj te wszystkie spekulacje w Stanach dadzą tutaj jeszcze większy impuls do wzrostu, coś jak było tutaj właśnie w okolicach dwudziestego drugiego kwietnia, no bo jak wiecie, dużo tam z crypto kropka com, również Trump próbuje próbuje tam działać, więc to nie jest nic nadzwyczajnego, że cena tak wystrzeliła, tylko pytanie, czy to było tylko chwilowe, czy jednak jest tutaj jakiś większy plan właśnie co do tej kryptowaluty. Ja oczywiście będę to śledził, ale sam już też kiedyś wychodziłem z C R O po tych sytuacjach, gdzie poprzedni rząd w Stanach Zjednoczonych mocno atakował właśnie kryptowaluty, no i C R O też wtedy mocno ucierpiało. A teraz lećmy dalej. Zobaczmy sobie Internet Computer, który zalicza nam tutaj wsparcie, no i tą najmocniejszą strefę popytową, która znajduje się od cztery pięćdziesiąt do cztery sześćdziesiąt, a na cztery sześćdziesiąt jeden mamy bardzo mocne wsparcie globalne. No i tutaj zostało to zaliczone dzisiaj w nocy. No i cena delikatnie nam odbija, ale ja tutaj mam mieszane kompletnie uczucia z uwagi właśnie na to słabe odbicie. Liczyłem, że to będzie odbicie coś w stylu tutaj z dwudziestego drugiego kwietnia, gdzie dostaliśmy bardzo szybkie wzrosty, gdzie R S I było wybijane praktycznie z godziny na godzinę. No a tutaj póki co tego nie widać. Mamy lekką reakcję do poziomu cztery sześćdziesiąt pięć. No i jak tak dalej pójdzie, no to można spodziewać się nawet tutaj zejścia poniżej jeszcze cztery pięćdziesiąt, a to by była bardzo zła wiadomość dla posiadaczy Internet Computer. Lećmy sobie zobaczyć ostatnie dwie kryptowaluty. Pierwszą z nich będzie RUNE. Już Wam odpalam. Aktualnie dolar i dwadzieścia, prawie sześć centów. No i RUNE tutaj można zobaczyć w trochę dłuższym interwale, czyli tutaj od tego dołka z siódmego kwietnia aż do, do tego szczytu, gdzie wybiliśmy dolar i czterdzieści osiem centów, który mieliśmy właśnie pierwszego maja. No i po tym całym impulsie wzrostowym, przy tych no, dosyć mocnych tutaj potwierdzeniach trendu wzrostowego, bo tutaj widzimy bardzo dużo potwierdzeń, zarówno na e, średnioterminowym, jak i na krótkoterminowym, no to widać, że mamy teraz odreagowanie właśnie od pierwszego maja do dzisiaj. No i widzimy, że tutaj mamy zdrową korektę, która zalicza praktycznie połowę FIBO. No i tutaj można spodziewać się, że będzie próba ataku znowu na ten opór na dolar i czterdzieści sześć centów. Więc tutaj ta czerwona linia, czyli nasze najmocniejszy globalny, najmocniejszy globalny opór, który prawdopodobnie będzie próbowany być wybijany. Tylko pytanie, czy już z tego poziomu, czy z okolic dolar i piętnastu centów. Więc tutaj pewnie niedługo się dowiemy. Myślę, że jest też spora opcja, żeby tutaj spróbować zalongować z bardzo bliskim stop lossem.
No ale ja chwilowo odpuszczam, będę dzisiaj też zaglądał do niego co jakiś czas. Ustawię sobie tutaj też powiadomienia, no i może coś pójdzie jeszcze też na Rune ugrać. No i ostatnia kryptowaluta na dzisiaj, czyli S U I. S U I aktualnie trzy trzydzieści osiem. No po tych dosyć imponujących wzrostach, które mieliśmy tutaj w okolicy między dwudziestym a dwudziestym piątym kwietnia, no widać, że S U I jest mocno tutaj nagrzane. Co prawda zbudowało nam tutaj taki jakby pattern głowy z ramionami. Dostaliśmy odreagowanie aż tutaj do trzy dolary i piętnaście centów, no ale patrząc typowo tutaj lokalnie, no to jest spora szansa, że będziemy próbowali jeszcze się wspinać nawet do okolicy trzy sześćdziesiąt, więc trzy sześćdziesiąt to będzie taki kluczowy poziom, który nam odpowie na bardzo wiele pytań. Czy to faktycznie głowa z ramionami to jest to i tu będziemy dalej próbowali wybijać poziomy poniżej trzy dolary i dziesięć centów, czy jednak to jest tylko chwilowe zatrzymanie, chwilowe odreagowanie po tych wzrostach. No i tutaj za chwilę dostaniemy jeszcze mocniejszy strzał. Aktualnie wskaźniki również nie są aż tak mocno zdecydowane, czy to góra, czy to dół. Ja gdybym miał tutaj obstawiać, no to raczej bym obstawiał tutaj podbicie do trzy sześćdziesiąt. Tylko pytanie, czy nam Bitcoin tego nie zepsuje, jeżeli będzie próbował zjechać jeszcze poniżej dziewięćdziesięciu trzech tysięcy dolarów. Więc warto to poobserwować. Może wydarzyć się naprawdę sporo. Wiem, że społeczność S U I tutaj jest mocno zaangażowana, no i dużo osób czeka na dalszy ruch. No ale tutaj myślę, że trzeba być bardzo cierpliwym. A teraz lecimy sobie do towarów, no bo w towarach się bardzo dużo dzieje. Zacznijmy sobie od złota. Złoto po tym ostatnim odreagowaniu, no powiem Wam, że troszkę się rozczarowałem. Liczyłem, że zejdziemy aż tutaj do poziomu trzech tysięcy stu sześćdziesięciu ośmiu dolarów. Liczyłem, że to będzie fajny poziom. Mamy tutaj po pierwsze globalne FIBO, po drugie globalne wsparcie, po trzecie z tego ostatniego ruchu z dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt do tego szczytu na trzy i pół tysiąca. Mamy również FIBO, złotą strefę, no i to był idealny poziom, aby wbić się w kolejnego longa po nowe A T H, które mogło być w okolicach trzy tysiące siedemset, trzy tysiące osiemset, no ale nie zeszliśmy tak nisko, zeszliśmy tutaj do poziomów e, trzy tysiące dwieście. No i mamy chwilowe odreagowanie. Dzisiaj rynki palą się na zielono, e, więc bardzo możliwe, że spróbujemy tutaj wbić się powyżej trzy tysiące trzysta dolarów. To by fajnie potwierdziło też ruch na srebrze, bo srebro dzisiaj również dostaje odreagowanie. No ja tak jak mówiłem, cały czas jestem w longu na srebrze. Co prawda mam delikatny już plus, ale liczyłem na dużo większe wzrosty, ale myślę, że wszystko jeszcze przed nami. Tutaj z uwagi na to, że mieliśmy ostatnio dołek dosyć nisko, bo na dwudziestu ośmiu dolarach i dwudziestu ośmiu z lekkim haczykiem centach, no to tutaj widzieliśmy ten wzrost, który był no dosyć szybki, imponujący. Ja żałuję, że nie załadowałem się tutaj w tym dołku, a miałem taki pomysł, żeby tutaj jednak wbijać, no ale wtedy mieliśmy dosyć mocną wyprzedaż i łapanie spadających noży średnio mnie interesowało. No ale po tym odreagowaniu widzimy, że zjazd do złotej strefy FIBO bardzo fajnie zadziałał, więc ja jestem z tego bardzo zadowolony. Co prawda czekam tutaj na dalszą reakcję wzrostową. Mam nadzieję, że dzisiaj srebro mocno się rozpędzi. Na to właśnie liczę, ale oczywiście mam zabezpieczoną pozycję, no i jestem tutaj poniżej tego ostatniego dołka ustawiony ze stop lossem, a jeżeli wybijemy tutaj powyżej trzydzieści dwa sześćdziesiąt, no to przesuwam sobie stop lossa dużo wyżej, żeby nie ryzykować jednak dalszym kapitałem. No i lećmy zobaczyć na szybko miedź, o bo miedź tutaj zaliczyła dosyć ciekawy zjazd, gdzie zalicza swoje globalne wsparcie na cztery pięćdziesiąt osiem. No i tutaj mieliśmy bardzo fajne zaliczenie tego poziomu i cena bardzo szybko zareagowała. Aktualnie znajdujemy się na cztery siedemdziesiąt jeden. No i wszystko wskazuje na to, że będziemy próbowali tutaj wznosić się jeszcze wyżej. Myślę, że tutaj najbardziej kluczowym momentem to będzie okolice cztery osiemdziesiąt. Tutaj mamy też mocną strefę popytową i tu może być naprawdę ciekawie. Ale ja osobiście miedzi nie rozgrywam. Spojrzałem dzisiaj tylko i wyłącznie pod względem technicznym i technicznie wygląda tutaj nam fajnie pro wzrostowo. A jak będzie, no to dowiemy się w tym tygodniu, czy spróbujemy pójść powyżej pięciu dolarów, co by fajnie tutaj potwierdziło chęć do dalszych globalnych wzrostów. I na koniec zaglądamy sobie do ropy, no bo ropa dosyć mocno tutaj spadła na otwarciu. No i ja zdecydowałem się, że myślę, że dobrym pomysłem będzie odpalenie longa, chociaż tutaj krótkoterminowego.
Patrząc, że jednak zeszliśmy do poziomu właśnie z tego dołka z dziewiątego kwietnia, gdzie tutaj było naprawdę nieciekawie, gdzie e, wybronili co prawda te pięćdziesiąt pięć dolarów za baryłkę. No i myślę, że tym razem również będą próbowali bronić tych poziomów. Tutaj R S I wybijało nam na poziomie nawet siedemnastu, więc tutaj bardzo szybko zostało to wyciągnięte. No i teraz pytanie, czy tutaj będzie zmiana tego trendu. Jak póki co mamy tutaj sygnał ze wskaźnika, że średnioterminowy trend został zmieniony, więc tutaj myślę, że wzrosty jak najbardziej mają sens i możemy tutaj pociągnąć nawet w dniu dzisiejszym do okolic ponad pięćdziesięciu ośmiu dolarów. Więc zobaczymy, jak sytuacja nam się rozwinie. Ja jestem na towarach nastawiony bardziej wzrostowo, na kryptowalutach mam mieszane uczucia, no i trzymam cały czas shorta, no ale jeżeli będziemy tutaj próbowali wybijać dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, no to możliwe, że będę odpuszczał, no bo dzisiaj poniedziałek, a po tak długim weekendzie, gdzie niektóre jeszcze państwa mają e, święta, no to myślę, że warto bezpiecznie i ostrożnie podchodzić do rozgrywek na futuresach. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Dzisiaj nieco dłuższe nagranie, no ale po tym majowym weekendzie trzeba było trochę to podsumować i objąć to długoterminowo. No a jutro spojrzymy sobie na indeksy, zobaczymy sobie może na Forexa, więc myślę, że tutaj na dzisiaj taka pigułka jak najbardziej ma sens. Ja dziękuję Wam za dzisiaj, uciekam już na porannego live'a na Discorda, no i tam e, omówimy sobie, jak będzie tutaj nam za chwilę startowała Europa. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia do jutra. Hej.